Witajcie, kochani. Dzisiejszym moim gościem w tym mobilnym studiu jest Grzesiu. Grzesiu ze Śląska, prawdziwy <laughs> rodowity Ślązak. Tak?
Tak jest.
Tak. Dzisiaj Grzesiu opowie swoją historię, jak fizycznie, duchowo spotkał się z Jezusem, ale Grzesiu, żeby do tego dojść, powiedz po prostu, dlaczego zawołałeś do Niego? Co w twoim życiu się wydarzyło, że zawołałeś do prawdziwego Boga?
Co się wydarzyło? Witam was serdecznie. Wydarzyło się to, że był taki moment w moim życiu, że pogubiłem się. Pogubiłem się, do tego doszły narkotyki. Dużo spędzałem czasu też na grach komputerowych. Pornografia była. Nie wiem, dlaczego lubiłem też dużo oglądać horrorów, gdzie jest dużo śmierci, krwi. Nie wiem, czy mnie to fascynowało. I to był taki moment, gdzie zobaczyłem, że potrzebuję pomocy, że nie poradzę się w swoim życiu. I tak naprawdę przełom był wtedy, kiedy mi się urodziła córka. Kiedy mi się córka urodziła, zobaczyłem, że jestem w miejscu, gdzie mojemu dziecku nie będę w stanie nic dać, żadnych wartości, dlatego że te moje nałogi, te moje złe decyzje w życiu, które podejmowałem, spowodowały, że nie umiałem normalnie funkcjonować. Już nie miałem tych wartości w sobie, byłem bardzo agresywny, pogubiony, potrzebowałem pomocy, nie? I to wtedy był ten moment właśnie, że zacząłem szukać Boga.
Ale to co, poszedłeś do kościoła?
Nie, nie, do kościoła nie. Kościół zawsze, znaczy ogólnie kościół to mi się kojarzy zawsze z kościołem katolickim, tylko taki kościół znam. Wiadomo, że byłem...
Ale nie chodziłeś wcześniej do kościoła?
Nie, nie chodziłem. Znaczy, byłem bierzmowany, byłem ochrzczony, w komunii byłem, bo pochodzę z rodziny katolickiej, wiadomo, śląskiej, te sprawy. Ale nigdy mnie to jakoś nie interesowało. Nie było mi po drodze z Bogiem, było mi fajnie żyć po swojemu, wygodnie mi było, ale to był moment, kiedy zobaczyłem, że moje życie jakoś poszło w dół. I jak mi się urodziła moja córka, no to zobaczyłem, że coś się musi zmienić.
A ile miałeś wtedy lat, pamiętasz?
Wtedy miałem 27 lat.
Okej. No, taki stary nie byłeś.
No nie, no. Jestem młody synek, młody chłop. I teraz pokrótku wam opowiem właśnie, co się stało, co tak naprawdę się zmieniło. I w 2009 roku, w styczniu, poznałem Jezusa Chrystusa. To był moment, kiedy siedziałem w domu przy komputerze. Naprawdę byłem nieszczęśliwym człowiekiem. Zewnętrznie fajny Grzegorz, normalny, ale tylko udawałem, że jest wszystko fajnie, byłem nieszczęśliwy, ale w środku była pustka. Pustka, martwy człowiek, nieszczęśliwy.
Z maskami.
Z maskami, tak, udający fajnego Grześka, wszystko fajne, wszystko pięknie, ale to życie mnie przygniotło, bo życie nie jest proste, trudności życia, wszystko mnie to przygniotło. I co się stało? Wtedy siedziałem przy tym komputerze i przyjąłem taką myśl: zawołaj do Boga, Bóg ci pomoże. I to był najpiękniejszy, najszczęśliwszy dzień w moim życiu. I teraz właśnie o nim wam opowiem. Jak Jezus Chrystus przyszedł do mojego domu i zmienił całe moje życie. Od tego momentu wszystko poszło w innym kierunku.
To było tak, chodziłem po pokoju i po prostu otwarłem swoje serce, swoje usta przed Bogiem, zacząłem z Nim gadać jak z kolegą, tak? Teraz z tobą tu godōm, z tobą mi się fajnie godo. I tak tego Boga, którego nie widziałem, zacząłem z Nim rozmawiać i mówić Mu właśnie o moim życiu, jaki kiedyś byłem, jak kiedyś bez tych nałogów żyłem i jak teraz żyję, jak teraz się czuję. I powiedziałem: Boże, pogubiłem się w swoim życiu, nałogi, narkotyki, pornografia, złe decyzje. To wszystko spowodowało, że jestem bardzo nieszczęśliwy, że nie potrafię po prostu żyć, nie potrafię funkcjonować. Moje myśli krążyły też zawsze wokół ćpania, wszystko się wokół tego kręciło. Po prostu nieszczęśliwym człowiekiem jestem i to nie jest tak, że chciałem dobrego, normalnego życia. Chciałem, ale nigdy mi nie wychodziło. Powiedziałem: Boże, za każdym razem jak chcę dobrze, to mi się nie udaje, coś jest nie tak. I już Tak, nie byłem w stanie swoimi siłami po prostu iść przez to życie tak, jak tego chciałem, jak normalny, uczciwy, sprawiedliwy, wolny człowiek.
Czyli nie mogłeś własnymi siłami tego zrobić.
I to był taki moment, kiedy zobaczyłem to swoje życie i byłem zmęczony tym swoim życiem. Byłem zmęczony tymi własnymi siłami, staraniami i zobaczyłem, że to do niczego nie prowadzi. I powiedziałem wtedy: Boże, już nie chcę polegać na sobie, nie chcę polegać o swoich siłach. Zacząłem wołać: jeżeli Ty jesteś, chcę Cię poznać. Jeżeli dalej mam żyć tak, jak żyję i żyć swoimi siłami, to tu chcę umrzeć, chcę, abyś mnie zabił. Nie chcę takiego życia, ale jeżeli Ty jesteś, chcę Cię poznać. I ja wtedy w tym pokoju zadał Bogu masa pytań, masa pytań. I powiedziałem: wiem, że jestem złym człowiekiem, wiem, że ten Grzegorz, którym kiedyś był, innego już nie ma, on się już pogubił. Jestem uzależniony od narkotyków, od pornografii, uzależnienia różnego rodzaju. Złe decyzje spowodowały to, że jestem nieszczęśliwy, nie umiem kochać mojego dziecka, które mi się urodziło. Chciałbym być dla niej ojcem i chciałbym być wolnym i szczęśliwym człowiekiem. Jeżeli Ty jesteś, przyjdź do mojego życia, daj mi jakiś znak, chcę Cię poznać. Chcę, abyś mi dał miłość do mojego serca. I to wtedy było takie prawdziwe, szczere wołanie do Boga.
Czyli, Grzesiu, zdałeś sobie sprawę wtedy, że zdałeś sobie sprawę z grzechu w ogóle.
No tak, oczywiście. Wtedy to było takie, może nieświadome, ale przyznanie się, że jestem grzesznikiem i że potrzebuję pomocy, że o swoich siłach nie jestem w stanie nic zmienić.
I bez Boga nie ma życia.
Tak, i wtedy po prostu to było coś takiego, że tak naprawdę wydałem wyrok na samego siebie.
Okej. I co Bóg zrobił wtedy?
I co Bóg zrobił? <laughs> Co Bóg wtedy zrobił? I wtedy, chodząc po pokoju, przyszedł do mnie Jezus Chrystus. Zobaczyłem Go po prostu duchowo. Wiem, że świat duchowy, że tym wewnętrznym człowiekiem duchowym zobaczyłem Jezusa, który stanął koło mnie, metr ode mnie. I nie czułem potępienia, gniewu, tylko czułem po prostu miłość, akceptacja, przebaczenie, radość. I może to dziwnie zabrzmi, ale jak Jezus stanął, to był tylko Jezus i byłem ja. I ten pokój, to otoczenie, które było wokół mnie, ta materia po prostu, ona się zwinęła jak zwój. Po prostu nie było tego pokoju, tak aby był tylko Bóg i ja.
I co się potem stało? Stało się to, nie rozumiałem tego, że potem, że się siadłem na łóżko i otwarło się niebo nade mną, patrzę tak na siebie, takie światło na mnie stępowało i Bóg, Jezus włożył ręce do mojego wnętrza, do mojego umysłu i zaczął mnie uzdrawiać od środka. I mogę to tak zobrazować, bo teraz jest w Słowie Bożym napisane, że krew Jezusa obmywa nas z naszych grzechów. I wtedy fizycznie nie rozumiałem tego, ale namacalnie czułem tak, aby coś spływało po mnie i mnie obmywało.
Niesamowite.
Tak jakby po prostu krew Jezusa spływała po mnie, obmywała mnie, oczyszczała, a jednocześnie Bóg wkładał ręce do mojego wnętrza i zaczął mnie od głowy uzdrawiać, oczyszczać mój umysł. I kiedy doszedł do serca, tu do wnętrza, do źródła, nie rozumiałem tego, wystraszyłem się, stanąłem na równe nogi, chwyciłem się za głowę i mój umysł, ten ludzki umysł powiedział mi: stary, ty z tych dragów już masz kelnia, odwaliło cię, nie? Ale w swoim sercu wiedziałem, że to jest dobrze, że to jest Bóg. Powiedziałem, nie rozumiem tego, wiem, że moja głowa mówi coś innego, ale moje serce, moje wnętrze mówi mi, że to jest Bóg i że to jest dobre. I wtedy powiedziałem, usiadłem sobie na łóżko i powiedziałem tak: Boże, wiem, że to jesteś Ty, nie rozumiem tego, ale teraz całkowicie Ci się oddaję i Ty rób ze mną, co chcesz, jestem gotowy umrzeć. I znowu niebo się otwarło, zaś Bóg włożył te ręce do mojego wnętrza i doszedł do mojego serca. I kiedy doszedł do mojego serca, do, nie wiem, jak to nazwać, duszy, głębi tutaj tego, zobaczyłem siebie, jak lecę w ciemność, jak mnie pochłania ciemność. I miałem takie zrozumienie, że czym w większym grzechu brnę, tym większą ciemność mnie pochłania. I nagle taka Boża ręka mnie złapała i pociągnęła mnie. I nagle tym wnętrzem byłem w niebie, a ciałem byłem w tym pokoju. Ale wtedy wiedziałem, nie rozumiejąc tego, że jestem nowonarodzonym człowiekiem, że Bóg mnie oczyścił. Miałem taki wgląd w siebie, wiedziałem, że jestem całkowicie czysty w środku, ale też i pusty. I powiedziałem w myślach: Boże, ale ja nie mogę być pusty, ja muszę być pełny. I zaś siednąłem się na te łóżko, niebo się otwarło i po prostu od stóp nagle fizycznie słyszałem i czułem, jak zaczyna mnie wypełniać woda, tak jakby jakieś źródła wody napełniały mnie, napełniały mnie, napełniały mnie i w jednej chwili mnie wytrysnęły z mojej głowy. I otwarły mi się oczy. Wtedy tak naprawdę otwarły mi się oczy, zobaczyłem całe swoje życie, odkąd się narodziłem. Wtedy takie fale miłości mnie przenikły, Bożej miłości, akceptacji. Wtedy zrozumiałem, że Bóg jest moim Ojcem. Wtedy wiedziałem, że jestem połączony z Ojcem w jedności. Wtedy zobaczyłem, że Bóg, który jest w niebie, jest moim Ojcem, który mnie kocha i zawsze mnie kochał, i zawsze przy mnie był. I wtedy miałem taki żal w sercu i powiedziałem: Boże, czemu Cię tak późno poznał? I takie przekonanie przyszło do mnie, takie pełne miłości, bo Tyś nigdy nie chciał mieć ze mną nic wspólnego. A teraz otwarłeś swoje serce, zawołałeś do mnie i ja jestem, cały czas jestem przy Tobie, nie? I to była droga Wtedy się moje życie zmieniło. Wtedy nie mając świadomości, Bóg uwolnił mnie od narkotyków, od tych nałogów. Zdjął ze mnie cały ten balast. Nawet nie wiedziałem, że mam taki wielki ciężar na sobie, ale kiedy to się stało, poczułem fizycznie, jakby jakiś wielki bagaż ciężarów spadł ze mnie. I taka świadomość do mnie dotarła, jestem nowym człowiekiem, czułem się leciutko, napełnił mnie Bóg miłością, radością, pokojem, którego nie jestem w stanie opisać. I od tego momentu moje życie zaczęło iść w innym kierunku, czyli za Jezusem. Mogę powiedzieć, że Jezus jest cudownym przyjacielem. I On zmienił całe moje życie. I to całe życie zmienił każdego dnia, doświadczyłem Jego miłości, Jego łaski. Zawsze ze mną jest, nigdy mnie nie opuścił, nigdy mnie nie zostawił. I za to Mu bardzo dziękuję.
Dzięki, Grzesiu. Niesamowite.